Cześć wszystkim, tutaj ZenciaK, jest to, słuchajcie, drugi odcinek z serwera Hardcore. I moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostaw w tym momencie lajka. Jak bijmy tutaj, nie wiem, 500 łapek w górę, to będzie spoko. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonem, macie teraz na ekranie, klikacie ten sam czerwony przycisk tylko tam na dole, żeby, słuchajcie, mnie jakoś wesprzeć i żeby być na bieżąco z tymi filmami. I chciałbym generalnie wbić 50 tysięcy subskrypcji, a ty możesz mi pomóc, no. Także zostaw suba i będziesz taką małą cegiełką, która pomoże mi spełnić ten mały cel. No, także moi drodzy, oglądajcie film do końca i ja się z wami żegnam i siema, nara. Dobra, uwaga, moi drodzy, jesteśmy na chwilę tylko na YouTubie, ponieważ chcę wam opowiedzieć, jak to się w ogóle stało. Uwaga, Szymek TM do mnie napisał, czy chcę do niego do gildii. Zresztą pisaliście mi pod tym filmem chyba, że mam dołączyć do gildii Szymka, więc w ogóle cel się spełnił i jest super. Nawet nie musiałem w sumie pisać, więc serducho dla ciebie, Szymek. Możecie zostawić łapeczkę dla niego tam, nie wiem, napiszcie w komentarzu. W ogóle wbijcie na jego kanał, bo serio spoko, że mogłem dołączyć i jakoś prowadzić tą serię. Także wbiję na Discorda i dołączyłem do gildii. No. Uwaga, moi drodzy, to nie będzie łatwe, ponieważ jakimś cudem muszę się przetransportować ze spawna, słuchajcie, do gildii Szymka. Niestety jeszcze mnie nie dodał, dopiero jutro mnie doda, więc niedługo będą zarąbiste odcinki, więc oglądajcie. A ja muszę jakoś tam dojść. Generalnie jak dojdę, to wam generalnie pokażę już mniej więcej gildię, pokażę wam, nie wiem, ludzi i tak dalej, z kim w ogóle tutaj będę grał, więc no ja nie czekam, tylko biegnę, no. <laughs> Może nie zginę. A i bym zapomniał, zobaczcie to oczami Zenciaka, no. <laughs> Dobra, słuchajcie, ja dopiero właściwie wychodzę ze spawna, ale mam nadzieję, że nikt mnie tutaj po drodze nie zabije, bo na pewno będzie ciężko. Mam nadzieję, że jakieś odcinki z Szymkiem się pojawią, żeby było jakieś ciekawie i w ogóle z całą gildią pewnie się pojawią, więc dlatego subskrybujcie i bądźcie na bieżąco po prostu z filmami. Co 2 dni o 15 film u mnie, także zapraszam. No. Dobra, uwaga, przekroczyłem linię czerwoną. Kozak. <laughs> Musiałem, słuchajcie, przebiec około 2000 kratek od spawna, żeby nikt mnie nie zabił. Jest to no, totalnie ciężkie. Nie wiem sam jeszcze, jak to w ogóle będzie wyglądało. Mam nadzieję, że jakoś przeżyję. Mam nadzieję, że tylko nic złego tutaj mnie nie spotka i po prostu biegnę dalej. W ogóle, moi drodzy, jestem dopiero teraz świadomy, klikając właśnie taba, że tak naprawdę ja dochodzę do gildii, która jest, słuchajcie, w topce i to 15. Sam tego nie wiedziałem, to chyba my jesteśmy serio jakąś dobrą gildią. Tak myślę. Musiałem zdobyć drewno tylko dlatego, żeby móc jakkolwiek się bronić przed byle kim, bo tak naprawdę miałem tylko kilo drewniany i nic więcej, także no na pewno chciałem zadbać o to, żeby jakoś przeżyć w razie co. Boże, jakim jestem debilem. Skraftowałem kilof drewniany. Ogólnie to jak wszedłem na Discorda do Szymka i dochodziłem właśnie do, znaczy jakby dostałem jakby oficjalne zaproszenie do gildii, to że tak powiem, powiedział mi, że pod jego gildią jest naprawdę są duże dymy i gildia rapy cały czas ich dręczy, więc generalnie to trochę się boję, że zaraz mogę ich spotkać, zwłaszcza, że zaraz będę obok gdzieś że tak powiem, terenu gildii. I trochę się cykam, bo nie chciałbym zginąć. O! Evron! Siema, Evron. <laughs> Okej, generalnie jestem coraz bliżej gildii. Mam nadzieję, że tam mnie jakoś dobrze przyjmą i będzie w porządku. Będę mógł się schować, żeby nikt mnie tutaj nie napadł. Pamiętajmy, że jesteśmy na hardkorze i nie chcemy tutaj dostać bana ani nic, także biegnę dalej. O, jakaś gildia. Dobra, nie wiem, chyba opuszczona. Walić ją. <laughs> Zostało mi ostatnie 200 kratek. Bałem się, serio, że zaraz przy ostatnich jakby kratkach ktoś mnie złapie, ale chyba to się nie stało, skoro to widzicie. <laughs> Ale no, wtedy się bałem, że może coś mi tutaj złego spotkać. Nie chciałem, żeby zginąć od razu przy gildii, bo było to by no totalnie strata czasu całego. No i byłoby to głupie, nie? Takie, wiecie, trzeba się jakoś pokazać, to jest pierwszy raz, jestem w gildii, jestem nowym członkiem, trzeba się pokazać i chciałem to dobrze zrobić, więc słabe to było, jakbym od razu zginął, nie? <laughs> Dobra, ty, uwaga, czy to jest ten moment? Fuck. Czy to jest ten moment? Czy to jest gildia? O, ja pierdzielę, ale się wystraszyłem. Dobra, sojusz, sojusz, spokojnie. Dobra, jest.
Zenciak!
Co? Co jest?
Logaj, logaj!
Czemu mam... O kurde!
A nie!
Ja myślałem, że ten...
Logaj, zenciak, logaj, proszę, ja się z nimi zajmę, logaj.
Że to nasi. Spokojnie, spokojnie, jestem tutaj tym. Nie jestem taki słaby.
Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu striker, chodź do mnie.
Aż tak szybko nie zginę raczej. Dawaj, robimy akcję, stary, rozkopiesz mi. Rozkopiesz mi, wejdę? Uda się. Jesteście kozakami.
A mieliśmy jednego rapa.
Dobra, Miksu, dawaj, dawaj, lecimy, lecimy.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Otworzysz mi, otworzysz mi.
Aha, no.
O kurde, ej, oni przebijają. Dobra, Miksu, dawaj, dawaj, dawaj. Ja najwyżej lognę, najwyżej lognę.
Chodź, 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 zenciak.
A to są nasi? O, dobra,
Ej, kto jest?
Buty mu też padły.
to są nasi! Nie, to są rekty, rekty nie są nasi.
Ej, Rekty są z nami, rekty są z
A,
Ej, nie mam
nami.
okej.
co, ale rekty nas podbijają, panowie, jak coś.
Szykujcie się stąd chwilowo.
Przecież rekty nas podbijają. Dobra, udało się, kozak. Dobra.
Ma jabłka jego? Ma ktoś jego jabłka? Ma ktoś jego jabłka?
Pierdzielam się na dół.
Nie mam, ja nie mam.
Nie idź, nie idź.
Ja bym poprosił itemy, bo ja
Aha.
Dropu jakieś?
znowu.
Z niego jabłka?
Dobra, kradnę kobla.
Bo ja nie mam
I ma ktoś z niego
Ma ktoś jakieś
nic.
coś? Ja
jedzenie?
Ja nic.
ma ktoś z niego jakieś itemy?
O, sikiera żelazna. Dobra, ja już jestem gotów na walkę. <laughs> No i kozak, dobra, możemy się bić.
Trzymaj, dam ci seta.
Ja się nie boję.
To budki takie, wiesz.
O! Prezenty! Dziękuję! Serducho mu napiszę, patrz. No i to jest życie. Jak ja kocham być youtuberem. <laughs>
Ale nie, to nie jest youtuberem, tylko po prostu nic nie masz, widzę.
A, po prostu się A, dobra. Czyli tutaj działa tak, że jesteśmy gildią i się lubimy.
Bo to gildia.
A tutaj jak to wygląda? Są jakieś pokoje czy coś?
Magazyn V2, w sensie wszystkie wspólne raczej.
Okej, dobra, w porządku.
Tu jest ogólnie to tak...
Boż, <laughs> głowa szybko.
Ojej, ojej.
Dobra, to ja sobie może ją wezmę i ubiorę.
Patrz, tu...
A nie mogę, nie jestem w gildii. Przykro.
Patrz, to ogólnie działa tak, że stawiasz redstone.
To jest obsydianiarka. To wiem, wiem jak to działa, to wiem jak to działa.
Tak. Git.
Jestem na tyle jeszcze ogarnięty, że wiem chyba. Po co nam farma ziemniaki?
Żeby mieć jedzenie.
A tutaj takie jedzenie się trudno zdobywa? A, okej. Jesteśmy weganami, czy wegetarianami, nie wiem, nie znam różnicy. No okej, w porządku. Lubimy ziemniaki. Czaję.
I...
Generalnie to mi się zdaje, że długo chyba nie pobędę tutaj, w tej gildii, bo gildii zaraz nie będzie, bo pewnie wybuchnie. <laughs>
Nie! Patrz, mamy 1800 punktów, a żeby gildia się rozpadła, trzeba mieć 0.
A, okej. Dobra, w porządku, czaję, czaję.
Więc to minimum do końca edycji już jesteśmy, wiesz.
Prawdziwy Tobiasz! Co ty, przecież to jest Tobiasz Gaming, zostaw go. To jest prawdziwy. No nie, czemu to mówisz?
Podnieś głowę.
Ja nagrywam, niech to będzie sekret.
A, no, prawdziwy.
To prawdziwy, zabiliśmy prawdziwego Tobiasza.
Prawdziwy.
Tak.
Patrzcie.
Żeby było, że jesteśmy w dobrej...
Patrzcie, założę.
Tak.
Siema, jestem Tobiasz Gaming, wbijajcie na kanał do ZenciaKa, dzięki.
No, także zabiliśmy prawdziwego Tobiasza, prawdziwego pogromcę tego serwera.
Ty, nie mogę budować.
I my zostaliśmy jego pogromcami.
<laughs> Nie mogę budować, bo gildię ten.
Także, moi drodzy, no sytuacja wygląda tak, że tak naprawdę ja już zostałem bogaty na serwerze. Mam więcej itemów niż jakbym sam tutaj grał tak naprawdę, więc kozak, prawie całego seta, już miecz mam, także no jestem mega fajnie nastawiony do tej gildii. Gildia naprawdę widać, że sobie, znaczy no przez chwilę, naprawdę, jak tu jestem teraz chwilę, to normalnie dali mi tak za free itemy i powiedzieli, że dają tak każdemu, kto nie ma, także miło, fajnie, to mi się podoba akurat. Generalnie to przebija nas gildia inna, wejdźmy sobie tam, idźmy do góry. Generalnie chciałbym wyjść, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo nie chciałbym zginąć. Także no generalnie ja jestem dobrze nastawiony, mam nadzieję, że wy również. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków i możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o gildii. No, także trzymajcie się i siema, cześć.